Cześć, z tej strony Paweł Paczul, witam Was na znanetypy.pl. Dzisiejszym meczem, który możecie obstawić, jest spotkanie 1/2 Pucharu Polski, a więc starcie Lecha Poznań z Lechią Gdańsk. Obie drużyny mają jeszcze szansę na medal w tej edycji Ekstraklasy. Lech ma oczywiście sporo większe, Lech walczy o wicemistrzostwo, ale Lechia też, jeśli jeszcze się zepnie, to ma okazję powalczyć chociażby o to trzecie miejsce, chociaż strata 5 punktów na 3 kolejki przed końcem jest już znaczna. Natomiast na pewno dla jednych i dla drugich awans do finału Pucharu Polski byłby czymś bardzo ważnym. Lechia nie ma za dużo trofeów w swojej gablocie, co tu dużo mówić. Rok temu wygrała Puchar Polski, teraz chciałaby go obronić. Jest na przyzwoitej drodze. Lech, jak wiadomo, też nie zapełnia swojej gabloty z pucharami. Przegrywał finały na Stadionie Narodowym i kto wie, być może akurat w Lublinie byłby w stanie się spiąć i wygrać. Jak to wyglądało przed tym meczem? Ano tak, że Lech wystawił podstawowy skład na starcie z Legią, z kolei Piotr Stokowiec trochę zarotował i szczególnie z przodu wystawił część graczy rezerwowych, co nie skończyło się dobrze dla jego drużyny. 0-3 z Cracovią, Lech z kolei wygrał z Legią 2-1. No ale zobaczymy, czy nie zabraknie Lechowi sił. Pamiętajmy, że teraz tempo jest szybkie. Natomiast jeśli miałbym obstawiać, czuję tutaj zwycięstwo Lecha jedną bramką. Tak myślę, że będzie 2-1. Nie wiem, mam jakąś taką czutkę, że to się skończy takim wynikiem. Także cóż, zapraszam Was do lajkowania, do subskrybowania i do dobrej zabawy, a także na znanetypy.pl. Pozdrawiam.